Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Już to będzie pierwszy oficjalny odcinek z Minecraft od przodu i dzisiaj ze mną jest po mojej lewej Waron.pl. Przywitaj.
Siemano. To prawe.
Po mojej prawej Harry Proxer.
Dzień dobry. O nie, klawisze trwa mi się łączyły. O nie.
I za mną jest Pedobir taki jeden. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Jest to Zozol. <laughs> Zul.pl.
Cześć.
Zul.pl.
Dokarmiamy misie.
I widzicie, jesteśmy teraz nad naszym domkiem.
O,
No i dobrze, że cię wywaliło. Jesteśmy obok naszego domku.
Co to ma być?
Osiedliliśmy się na takiej górze, znaczy w takiej górze. I tutaj jakieś dziwne tabliczki są.
A! Nie!
A Proxor
Ej, moje usunęliście tabliczkę. To był...
mieszka pod schodami jak Harry Potter. Dlatego się nazywa Harry Proxer. I dzisiaj idziemy do jaskini, takiej fajnej, nie takiej zwykłej jaskini.
No, o co ci chodzi, no.
I gdzie jest to wejście z Zozolu?
A jak te głowy w ogóle się robią? Skąd te głowy się biorą?
No nie wiem, Herobrine tutaj.
To wejście z Zozol jest gdzieś tu za głowami.
Tak?
Aha, no to...
Ja też chcę taką głowę.
Tylko że wy tu mieszkacie, ja tu nie mieszkam.
Odejdź! Tak, właśnie Waron mieszka tam obok spawna gdzieś bliżej chyba.
Lub... Ja też chcę taką głowę.
No to kup sobie, musicie Herobrine zaatakować.
Chyba.
On mnie nie atakował.
Nie, że kogoś podejrzewam o cheaty czy coś, ale znalazłem stack 64 kilofów.
On cię nie kocha.
To Proxor.
A.
Gdzie? Co?
Proxor czytuje.
<laughs> Nie, nic.
<laughs>
Ja nic nie wiem na ten temat.
Dobra, gdzie... Czekajcie, bo może być ciemno.
Ej, to ale i tak to jest zasłonięte, bo my tu... Ten.
Co zasłonięty? Ty to ciągle byś był chciał być zasłonięty.
Ale zobaczcie, ile tu jest żelaza, jaki hardcore.
Ej, uciekacie mi.
A my tutaj nie byliśmy jeszcze po resecie.
No właśnie, znaczy byliśmy, ale... No,
<laughs> Znaczy...
Dzięki za żelazo, nie? Ja sobie wezmę.
Bo ktoś nie zapisał serwera i cóż.
Był powrót do przyszłości.
Czemu nie powiedzieliście, że tu jest kanion?
A po co mieliśmy mówić?
Znalazłem skrót w ogóle.
no to jest to...
<laughs> Bo prawie spadłem.
Patrzcie, ile tutaj się żelaza generuje, ale ja mam dosyć dużo.
A!
Dobra, kto wie, gdzie to jest?
Jagoda miałem.
Ja wiem, gdzie co jest.
Ale nie, no.
To jest kopalnia.
Zobacz, ile tu żelaza jest, co to ma być?
Dobra, gdzie jest ta kopuła? Znaczy pół kopuła, Jezus. Gdzie jest ta?
Tu gdzieś dalej była chyba.
W tamtą stronę chyba.
Ja przypadkiem odkryłem ją. Weź,
Przypadkiem.
Przypadkiem.
oświetlajcie może, co?
No właśnie, oświetlajcie to.
Kopaj, kopaj.
Pewnie wchodź mi pod kilof, nie?
No, <laughs> kopaj.
No. Dzięki.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to było teraz. Byłem, że jest
Tu i w
A nie tu?
następne.
prawo bodajże.
Ulols.
Weź, bo nic nie widzę, człowieku.
<laughs> Arrivederci!
Ja to planowałem.
O, prawie.
Tak, w prawo i potem tu gdzieś dziura taka była.
No chyba ty.
Była.
Emeraldów nie chcecie?
Chyba nie. Nie.
Ogólnie tam już polecam kopać pod... Chociaż...
Kopać pod siebie.
Ej, słychać wodę, więc to jest gdzieś tutaj.
Fuck, to tu wziął coś gdzieś.
Byśmy musieli się wrócić do domku, bo ja w prawo ten... Odkryłem tą dziurę, zapomniałem.
No nygi.
Jak w prawo?
No kizy.
No i tam w prawo, no ja nie kop pod siebie.
Pewnie, siedź ze mną w tej dziurze, jasne.
<laughs> No wpadłem.
O ja, piękne, piękne.
Ej.
No co ty żeś zrobił?
Ej i ten. No właśnie.
No tam w prawo ja odkryłem tą jaskinię, zapomniałem. <laughs> No, człowieku.
<laughs>
Co ty robisz?
Co wy robicie? Dość, że wczoraj coś robili,
Podkopuje mnie.
Proxor, to jemioła.
to jeszcze dzisiaj.
To je miał. Odkopał się pode mną.
To czud.
Co wy tam robicie?
Jej, znalazłem!
Tak?
Jej,
Dobra.
Dzień dobry.
znalazłem. Au.
Jej, znalazłem, dobra.
A już strzela milion mobów.
Wow, wow, widzicie? To jest podziemna jaskinia, tak więc
Shit.
Łow mordę.
trzeba uważać, tutaj dużo szkieletów jest.
Help.
Ja tutaj koksy.
Żeby tylko.
Ej, Waron, załóż hełm jak masz. I Proxor też.
Ja też muszę.
I mamy tutaj mgłę niestety, bo nie mam zainstalowanego Optifine'a.
Ja jestem koksem i nie muszę.
Dlaczego nie mam? No to tego to nikt nie wie, bo oczywiście Zul mówił, nie, nie instaluj, po co ci to, po co?
Bo po co ci?
Oczywiście najlepiej tu.
Że ja, tak?
Pajojają.
Wow! No, fuck, abym wpadł do lawy tutaj.
Tylko ogniste Optifine lubi. To wpadaj. Wow. Co tu jest?
O lol.
Jakieś diaksy?
Ale jaskinia.
Nie ma nic.
Nie, właśnie tu były jakieś diaksy?
<clears throat> Były, ja już zbierałem, ale
Tam jest
Nietoperze powinni dawać
na nowo są.
opuszczona.
mięso.
Mnie tu pająk leje. Dzięki Angular.
No to jest opuszczona wielka taka.
Spoko. Czemu mnie nie biją w ogóle te potwory? Czekaj.
Masz goda pewnie.
No nie mam goda.
Peter.
God disable. I ciągle miałem. Chyba że to automatycznie jakoś włącza. O, teraz dobra, <laughs> miałem jednak.
Ja też miałem przed chwilą się wyłączyć.
To jakoś automatycznie jak nam ten.
To jest pod porę logu może.
Auć!
A tu ile emeraldów jest w kupie, to jest masakra.
Dobra. Zbieramy te emeraldy. W sumie można, bo
Jaki jest cel podróży? Zacznijmy od tego.
zwiedzanie
Właśnie.
Znaleźć jak najwięcej diaksów.
wszystkiego. Zwiedzamy po prostu ten.
Was nie widzę nawet.
Tą jaskinię tu powinny.
Ja już się Proxora nazwiedzałem, jej.
O, tam jest demon, patrzcie.
O, tam jest demon. O. <laughs>
Idę się z nim pobić.
On jest jakiś szybszy chyba, nie?
Dawaj go, dawaj, dawaj. On sypie, sypie, sypie. To jest demon, no. <laughs> Moje jabłko.
No gdzie wy jesteście?
Angular mi zakosił.
Ja? Dlaczego ty mnie oskarżasz o coś, co zrobiłem?
Nie.
Dzieci.
<coughs> Złodziej.
Gdzie wy jesteście?
Auć! Fuck, co mnie bije?
Trzy szkielety.
Fan.
<laughs> Fan.
<laughs> Ej, o lol, to mnie bije.
Tu jest.
Co to jest?
Lol, gravel na mnie spadł.
Ile tu? Oh, fuck!
Ej, mam diaksy.
Ciekawe, dlaczego gravel na ciebie spadł.
Nie wiem.
Ała, jak to bije mocno. Mam co jeść za bardzo.
Olo, to jest ciekawa zagadka, panowie.
Tak, i od razu mówię, osoby, które się dostały, znaczy osoby, które się właśnie z tego odcinka dostają, napiszę do osób i właśnie będą się teraz wyświetlały niki osób, które się dostały. 3 osoby się dostały, tak więc.
Jak
Ła.
Ała.
kłamie.
Dobra, lecimy.
Podejrzana glina.
Czekajcie, węgiel sobie zbierają. Gdzie wy poszliście?
Wózek.
Lecimy. Tutaj trzeba wszystko. Czemu my w ogóle tak w bok poszli? A, demon cię goni.
Siodła.
Olo.
Melony.
Mi myszka tak jak zwykle oczywiście przerywa, oczywiście, bo najlepiej, żeby mi myszka przerywała, bo oczywiście Proxor jest dziwny, a jest dziwny.
Nie radzę sobie z creeperami.
Znowu was
Baron fajny.
Tak, wspaniałe usprawiedliwienie w ogóle, że myszka ci się zacina.
zgubiłem. Złe człowieki.
Uuu.
No, nie moja wina, że się zacina. Na The Wars jak grałem, też mi się zacinała. I wszystko przez Proxora.
Redstone, siodło.
Czyli przegrałeś, dlatego tak mówisz, wnioskuję.
Właśnie.
No.
To na pewno.
No.
Sam waszą przegrywam.
W ogóle lawa pod wodą, widzieliście to?
Gdzie?
No to normalne.
Co gdzie ja stoję?
Olo. Gdzie oni poszli?
Hello.
Właśnie nie wiem, sam szukam ich.
A tam oni są, dobra.
Jest.
To są cheaterzy i oni nie chodzą, oni latają.
Bo widzę... Nie, to nie Angular.
Dawaj, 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 lepiej.
Jezu, te pańczyny.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, gdzie Angular poszedł?
Ma pan bardzo ładne jabłka.
Wy jesteście w kopalni, czy...
Dziękuję.
A, tu jest Waron.
Tam w jaskini.
Gdzie oni są?
Tej jaskini normalnej. Ja tutaj prawie wpadłem.
Są Waron. W miejscu biegasz.
Ja ich szukam.
Ja mam laga, laga mam. O nie.
Uwaga, bo ja biegnę. A tu kolejny demon.
Ty i ten twój net. O, diaksy!
Au!
Wow, znalazłem diaksy.
Ej, gdzie ty jesteście?
Give me!
Nie, co ty. Czemu tam kobel jest?
A wy jesteście w kopalni opuszczonej, czy w tej zwykłej?
Mam 3 diaksy.
Ej, Angular.
Pisz TPA.
Nie, nie wytrzymię.
Dobra. Wy po całkiem drugiej stronie byliście, lol.
O Jezu, gdzie wy jesteście? Co to za miejsce w ogóle?
Co to jest? Gdzie ja jestem? Oświetlajcie to, no.
Ja nie mam już pochodni.
Nie obchodzi mnie to, masz to oświetlać, bo jak
Nie mam.
To się węgiel
nie to...
<laughs> Oświecaj.
kopie. Jak nie, to wpierdol.
Więcej. Ej, weź, bo w miejscu mi stoicie.
No byk.
Co ma być?
Dobra, nie wiem.
To nie jest ten warrior czasami?
Ej, to jest no. Może... Jest, to on. Dawaj, dawaj, bierzcie go. Ja tu...
Lej go, lej go.
No, pewnie.
Olej go. <laughs> Zul.
Fajny widok tak w ogóle.
No ja też
Bierz go.
Słucham.
poglądam.
Ale...
Bierz go, Angular, bierz.
Hał, hał.
Bierz go, bierz go. <laughs> Poszedł i się oddalił od razu ten. A, ciemno.
Co wy robicie?
Dobra, za ciemno jest.
<clears throat>
Umarł i nie żyje.
Ciemno tutaj jest. Ej, zbierajcie w ogóle ten, będziemy mieli na złote jabłka normalne. Mam 20. Fuck, co mnie bije?
Złoto zbierajcie, będziemy mieli na złote jabłka, bo...
Au.
A później można jakiś koks jabłka.
Po co ci koks jabłka?
O lol, więcej zombie mama nie miała?
Strzały.
What?
No zobacz sobie, co tutaj płynie.
Gdzie? No parę zombiaków.
Znowu mam laga, znowu mam laga, na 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 na.
A.
Znowu maszaga.
Net
O ja nie
Fuck.
muli.
mogę.
Fuck!
Ja nie mogę.
Angular sypie.
Ty sypiesz. Dobra, już wszędzie to zwiedziliśmy? Znaczy, oprócz na dole.
Patrz jaki kutas.
Proszę nie przeklinać.
Ała.
Jeszcze Warona nie zwiedzaliśmy.
O, co ja?
Zapraszamy pod ziemię.
Czarna strefa.
O nie, ja się go boję.
Czarna strefa, ty. Sam jesteś czarna strefa.
O, złoty ton zombiak.
Gdzie złoty ząbek? To jest pomarańczowy.
Gdzie wy znowu poszliście? Ja pierdzielę, mam takiego laga, że nie widzę, gdzie wy chodzicie.
Oczywiście, bo to najlepiej byś tylko nie widział i chodził i nie widział.
Nie, to tak trzeba zrobić. No.
O, bo najlepiej na lagi zwalać tyle.
Co za... No najlepiej. On myśli, że będzie fajny, jak będzie wywalał na
Wow.
Ile ich tu jest?
lagi. To są zombie villagery. Mogę im dać złote jabłko i będą normalnym villagerem. Ale nie będę jabłek tracił.
Po co ci normalny villager, gdzie jest full mobów?
No mam tego, nie? Chyba mam...
I skąd się tutaj glowstone wziął?
Au.
Au, au, fuck. Fuck.
Ten gloss to tak jest sobie.
To wszystko go nim...
O.
Hmm? Czemu uważasz, że jesteś fajny, a naprawdę nie jesteś? Powiesz mi?
Wow, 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 wow.
Tak uważasz?
Ja uważam, że wy nie uważacie w ogóle, że jak ja bym uważał, to wy byście nie uważali.
O. Emeraldy.
Ej, ma ktoś pochodnie? Albo jakiś węgiel tu
Mam 3.
Ja mam 13.
jest gdzieś? Tu jest. Tu jest węgiel.
Gdzie wyście poszli?
Węgiel.
Tam.
Tam.
A tutaj jest złoto.
To kopię.
Glowstone tu był w ogóle?
Diaksy znowu, diaksy. Diaksy znowu. Mam już 5 diaksów.
Dawaj, złodziej.
Proszę.
Penis.
Wyłącz tego X-raya.
Złodziej.
Chyba ty.
Wyłącz X-ray.
Chyba ty. Sam wyłącz. Diaksy następne tam są. A nie dosięgnę do nich, fuck.
Miałem 300 level już, mi się przydało coś zrobić. To te, co wczoraj chyba zbierałem, no. Pewnie.
Ja.
Ej, nobie. <laughs> Oddawaj to.
A wy złoto.
Jej! <laughs> Zwycięstwo!
Ej, nobie.
Oj, jak?
Nie ma miejsca w
Dawaj, dawaj go.
Je.
ekwipunku, kurde.
<laughs>
Dawaj go.
7 diaksów moich. Wykopał, nie miał miejsca. Ej, czekajcie.
Wyrwał się pierwszy.
Fuck, myszka mi nie działa.
Jak?
O, działa. Przez chwilę mi myszka nie działała. Okej. Już okej, jest. Wszystko przez Proxora.
Angular, mam deala. Chodź tu.
Nie chcę. Fuck.
Nigdzie tego nie dostaniesz. Za diaksy ci sprzedam. Wymiana.
Nie.
Dawaj, dawaj.
No złodzieje kradną wszyscy mi.
Nie. Nie, no co ty. Ale uspokój ty się.
Słyszałem, że diaksy chciałeś mi dać.
No pewnie.
No, też to słyszałem.
Gdybym miał, bardzo chętnie.
Ale jak masz przecież 20, więc to ci chodzi.
Nie mam.
Jak nie masz?
No to co ty?
<laughs> A mu nie oddawałem.
Ty żeś się podkładał.
Jadłem.
To za kłamczuch.
Co ty robisz z tą wodą?
Kłamczuch, co za kłamczuch.
Ja w ogóle nie dostałem 20 diaksów.
Nie?
Jak, dałem ci.
Nie, nikt nie dał, mówię ci, stary.
Olo.
No, no. No. Czemu ktoś mi...
No co wy robicie, ludzie? Dobra, wracajmy do domku.
Nie wiem, co oni tutaj.
Wywaliło mnie.
Chyba ty. Wiesz, którędy?
Wracaj. No?
Teraz mi pokazuje, że ten sam
Prowadź.
Gdzie?
nick w ogóle gra na serwerze, <laughs> what the fuck?
<laughs> Już możesz wejść.
Jak ja mam wrócić do waszego domku, lol?
Gdzie się którędy się wraca?
No nie wiem. Ja mam home'a, nie wiem jak wy.
Dziękuję.
Ja nie mam. A zawsze można pisać spawn. Ale nie, bo to daleko jest.
Albo TP.
Czekajcie, bo tu dużo złota jest.
Albo TP Angular.
Patrzcie, ile tu złota jest. Patrzcie. Bogactwo.
O lol. Zatkam ci wodę.
Nie.
Tak.
Zakręć mu kurki. O, diaksy. <laughs>
Angular, masz laga?
A to te diaksy, co wczoraj tu byłem.
Pochodnie robiłem.
O, mój lej.
A, trzymaj.
No ja nie ma.
Dużo tego złota.
Emerald. No bo ten generator jest taki, wiesz, z dużą ilością złota.
Będzie dużo koksów.
Koksów będzie dużo, mówisz? Okej, masz Zazolu.
Jej.
Tutaj.
Dziękuję.
Powiem ci, że ładnie wpisałeś ten TPA. Ładnie, ładnie.
<laughs>
Ja bym tak nie umiał wpisać.
Siemano.
Co mi tu? Co za złodzieje, no.
Jaki TPA? Przecież ja sam tutaj doszedłem.
Przyszli wszyscy, okradli mnie.
Oczywiście, zapomniałem.
Padać do lawy.
Ja bym na łatwiej nie szedł.
<laughs>
Ej, zbierajmy emeraldy, sobie bloki zrobimy, będziemy bogaci. No odejdź ty,
Albo się wymienić
To
Hiszpanie!
się z villagerami.
moje. No zostaw.
<laughs> No odejdź.
To co za no chodzi moje.
No to ty we mnie właśnie właziłeś.
Wszyscy na jedne emeraldy, o moje.
Ja. Bok i ten bok. To jest bok normalnie.
Co za...
Dobra, wracaj do domku, TPA wezmę.
O, patrz. No już, moment, tylko ty zrobię.
To ja może coś tu znajdę jeszcze ciekawego.
<laughs> Baron, sorry.
Ej, co za...
<laughs> Nie wiedziałem, że tam. Fuck, ile creepa. Ruf.
Ile creepa.
Dobra, jestem w domku,
Parów.
No tu jest taki pasek tego.
możecie się nie tepać do mnie.
My nie chcemy, to zostajemy.
To chyba wy. Ja się tepam.
No właśnie.
<laughs>
O, masz strzałę wokół, tak być nie powinno.
Ej, ktoś tu zginął, jakieś są rzeczy, kogoś coś tu leży. Nie, to nie.
O lol, mam strzałę wokół, prosto wokół.
<laughs>
No, jestem w domu.
No brawo.
Ciekawe w jaki sposób.
Nie wiem, w tajemniczy sposób Harry'ego...
Idę do swojej
Harry Proxer cię tepnął, bo wiesz.
tej.
<laughs> Harry Proxter.
Ej, w ogóle mamy tak strasznie tu symetrycznie, że powinniśmy wygrać
Symetrycznie, lirycznie normalnie.
Trzeba to zmienić.
konkurs na symetrię. I
A może chcecie zobaczyć nasz domek, co, Angular?
widziałem.
Jeszcze.
Ale zaraz mogę pokazać, tylko dokończę tu parę. No, kto mi tu? Fuck.
Teraz albo nigdy.
Zamknij się, bo ja nie.
Weź proszę, ale uspokój się. Ale ty się...
Byliśmy tu na paleni proxor.pl.
Ale trochę grzeczniej,
O, naprawdę?
Co to ma być?
dobra?
Naprawdę?
Czemu ktoś mi tabliczkę zakosił? No.
To
Chcesz tabliczkę?
Ładno wszystko.
Zuzul.
Macie jakąś tabliczkę w skrzynce?
Trzymaj.
O, dzięki.
No, ja miałem. O, w ogóle mam 7 diaksów.
Spadaj stąd. No.
Co tu za tabliczkę dasz?
Cześć.
Okej. Halo?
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 Zul? Waron?
Halo?
Proxor?
Co?
Halo?
No UFO. Czemu tak się cicho nagle zrobiło?
Halo?
Nie wiem. Zul coś. Co on już za tabliczkę stawia następną?
Jakąś tabliczkę dał.
Mam
Angular ma nie przeczytam.
Zul.
Proxor ma nie przeczytam.
Co za cham?
I Konat.
Zuzulu.
Słucham.
UFO.
Potrzeba jeszcze dać...
Idzie. Co?
Brakło mi tabliczek.
O, jakie smutne.
Na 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 na.
To dobrze, że brakło akurat na mnie.
Takiej choroby wenerycznej jeszcze nie znają.
Ej, kto mi tu, no, to nie wytrzymie z ludźmi, no.
Głowy, nope.
Wszystko mi tu niszczył.
<laughs>
Mamy jedno.
Co tam robisz, Angular?
Bez talencia.
Ja nic. Dlaczego ty uważasz, że zawsze coś ja robię?
Ja mam tu dostęp do skrzynki waszej od dołu.
A co, nigdy nic nie robisz?
Nigdy nic nie robię.
Ej, <laughs> skubany dziurę zrobił no w ogóle.
Co?
Nie. Chodź mu gryfujemy.
A z drugiej strony to wygląda tak, jakby to była dziura.
Chodź mu gryfujemy mu dom. Nie mam siekiery, kurde.
O, zostaliśmy sami.
Uuu.
A nie!
<laughs> Pod ścianę dupa.
<laughs> Pod ścianę. Dobra, bierz go, bierz go, pedowir.
Czekaj, czekaj. Teraz.
Co oni tam robią?
No, bierz go. Zgasło światło. Proxor, co ty tu robisz?
Światłość.
Padłem z podłogi. Dziurka wyszła.
Nie to.
Co wy tu również budujecie, psujecie?
O, dostaliście tabliczkę właśnie tutaj, że umrzesz.
O, Herobrine nam postawił tabliczkę.
Gdzie?
To było pewno już nigdzie. <laughs>
No macie 10 tysięcy drzwi. Au.
Dobra.
Nie no, zakopali mnie, no.
Chodźcie tylko jeszcze zobaczymy dom Warona, weźcie tepnij tam.
O fuck, gdzie ja jestem?
Jestem. Tu mój dom z trzema osobami, lol.
Ej.
Okej, czekaj, niech mi lak minie.
O! Co za cham.
No i dom Warona.
Jaki ze mnie Żyd? Pierwsze co zrobiłem, to sprawdziłem jego skrzynki w ogóle.
<laughs>
Podstawa.
To jest podstawa, proszę pana.
To jest moja sypialnia.
To jest twoja... Gdzie twoja...
Gdzie tu się przechodzi? A tu...
Co masz tu w ogóle?
Tu.
Spanie, nic nie ma.
Bo ci tu namącili wszystkiego po trochu.
<laughs> Fajnie, bo fajnie taki dom, taki fajny. <laughs>
O nie, z nazewem? O nie.
Z Nozesem mieszkasz?
O nie. O nie.
No niestety.
Co ty gadasz?
O bo.
Miałem mieszkać sam z Pixelem, ale niestety no kurde.
Spalajmy ten dom, szybko. Dawaj, kto ma zapalniczkę?
Spalaj.
Spalmy.
To zły człowiek.
Ja mam.
Ja też mam.
<laughs> Żartuję. Jeszcze, co tu jeszcze macie?
No to ty żartujesz, nie ja.
Skrzynek nie da się waszych otwierać coś.
Nie. A!
Chodź tam na dół też, no chodź, dawaj, chodź, dawaj, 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 chodź, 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 chodź.
Utkłem. Idę, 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 idę.
Kopalnia, tu następna. Gdzie tu się przechodziło? A tu.
Wjazd na chatę.
No sobie zejdź tam. Zejdź sobie tam.
A, to wiem. No, to jest bardzo fajne. No to widziałem to wczoraj.
Też ładnie się wygeneruje.
Tu tyle mobów mieliście. Czekajcie, włączę chwilę GM i nie będę miał tego.
No ale trochę oświetliliśmy.
No i tak to wygląda właśnie.
Ten generator, no ja, ale fajnie.
No fajnie, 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 ale co, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie.
Ale fajnie.
Ale fajnie, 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 fajnie.
No, no, no.
Okej, dobra, to będziemy kończyć już ten odcinek. Dziękuję za oglądanie wszystkim. I auć, auć.
No ty...
Ale tu chodź na zewnątrz.
No idę właśnie. Auć, auć.
Właśnie, chodź, my już czekamy już tu.
I
O nie, ten krówkę jedną hoduje, no nie wytrzymię z niego, no normalnie go...
Ej, patrzcie, mam...
Rozmnażajmy.
Tylko on wejdzie, to go normalnie... Gdzie on jest? Nie ma go.
pamiętajcie, jeżeli chcecie się dostać,
Misiu, trzymaj, masz jedzonko jeszcze.
Nie, go normalnie...
możecie napisać byle jaki komentarz, coś w stylu Proxor jest głupi, a ja nie.
Jest on na tym? Jest on na TS-ie.
Złap mnie za uszy. Ah.
Tak więc idziemy tylko na górę.
Nie będzie mućki.
O, nie, nie, nie gwałci.
Jezus, ten pedobir, ten miś to już wszystko musi robić, no.
On już wszystko naprawdę.
Wejdź tu ze mną i zespawnij ich tu trochę w ogóle. Będzie, że się rozmnożyłem.
Nie.
<coughs>
Uhu. Uhu. Okej, tak.
Już aż ogień poszedł, takie zwarcie zrobiłem.
Żegnamy się, papa. Papa.
To cześć.
Maju.
Papa.
Wiedziałem, że to zrobisz. Wiedziałem.
<laughs>
Jak mam teraz wyjść? Pomocy!
Nie ma wyjścia.
Okej.
Ała!
<laughs> Piorun go pieprznął.
Tak więc... Dobra.
Na razie.
Nery.